Witam Was ponownie. Zrobiliśmy z żoną taką kolejną prezentację. I chciałem coś o tym powiedzieć, o tej piosence. Bo wiele lat temu, na takiej emigracji z moimi braćmi na Kielecczyźnie, założyliśmy zespół Kant. To były lata siedemdziesiąte uprzedniego wieku. Chodziliśmy po różnych klubach, żeby nas ktoś przyjął, ale nikt nas nie chciał przyjąć, bo byliśmy dziwni, mieliśmy długie włosy, kolorowi jak na tamte czasy. Przyjął nas dopiero klub Merkury w Kielcach, który pan Szymon Szymański powiedział: dobrze chłopaki, że fajnie gracie, ale powinniście grać jakieś swoje piosenki. Myśmy nie mieli swoich piosenek. Więc postanowiliśmy pisać piosenki. A że nie znałem dużo akordów, jedną z pierwszych piosenek, melodii, którą ułożyłem, była Zwiewność. Tam są cztery akordy: A-moll, G-dur, F-dur i E-dur. Bo je umiałem, no to grałem. Wiersz oczywiście pan Leśmian, bo wydawał mi się taki prosty do kompozycji, chociaż wiersz jest trudny. Chciałem to pokazać dlatego, że warto mieć nadzieję i warto mieć marzenia, bo od tych Kielc, gdzie graliśmy praktycznej pani, byłem szczęśliwy, że pojechaliśmy piętnaście kilometrów poza to miasto nasze, do Buska Zdroju. Zjeździłem całą Polskę, trochę Europy. Na tym nagraniu połączyliśmy dwa nagrania. Jedno z siedemdziesiątego szóstego, siódmego roku jako zespół Kant, gdzie gra Jacek Stefański, mój brat, Jasiu, mój brat, Maksymilian Ziętek i ja. A druga część jest złączona z koncertu, który odbył się w Krakowie, razem już nie tak czterech dziwnych chłopców, tylko zespół bez Jacka, już bez Jacka niestety i Jasia, ale z chórem Voce Angeli i Krakowską Orkiestrą Kameralną na Wielkim Rynku odbył się ten koncert, zresztą piękny.
Chciałem podziękować Wam, że mogę też udzielać się tutaj w Kamiennej Górze. Pozdrowić serdecznie, z całego serca wszystkich moich uczniów, moje ukochane dzieci. Nie wiem, już trudno jest policzyć, ile razy graliśmy, czy na rynku, czy w Domu Kultury, w szkołach, w różnych miejscach, gdzie tylko można. Bardzo dziękuję, bo to jest tak jakby w dalszym ciągu ja. I uważam, że to jest najważniejsze, co w życiu robię, że mogę przekazywać w to, co wierzę, w to, co trochę umiem innym. Dziękuję za to. Napisałem kiedyś książeczkę. Ta książka do, ukazała się tylko na razie w trzech egzemplarzach, ale czekam, aż się kiedyś dorobię, to wydam sobie więcej. I chciałem wam przeczytać taki jeden wierszyk, Myśli codzienne. Tak to się wygląda. Tak on brzmi. Wzloty i upadki, to nawiązując do tego, co się dzieje. Każda zmiana jest wartością. Starczy podejść doń z czułością. Tak już jest na świecie, że się wszystko plecie. Wzloty i upadki, zsiemy z mlekiem matki. Uśmiechy i łzy, toż to wszystko my. A te skrzydła w nas rozpościera czas, bo każde zranienie znajdzie ukojenie.
Brzęk muchy w pustym dzbanie, co stoi na półce, smuga w oczach po znikłej za oknem jaskółce, cień ręki na murawie, a wszystko niczyje, ledwo się zazieleni, już ufa, że żyje. A jak dumnie się modrzy, uciszy podnóża, jak buńczucznie do boju, mgłą się napurpurza, a jest go tak niewiele, że mniej niż niebiesko nic prócz tła, biały obłok z liliową przekreską. A jak dumnie się modrzy, uciszy podnóża, jak buńczucznie do boju, mgłą się napurpurza, a jest go tak niewiele, że mniej niż niebiesko nic prócz tła, biały obłok z liliową przekreską.
Dal świata w ślepiach wróbla spotkanie trwa z ciałem, szmery w studni, a w lesie byłeś mgłą, bywałem. Usta twoje w alei świt, pod groblą w młynie słońce, w bramie na oścież dzwon, pszczół w koniczynie. A jak dumnie się modrze uciszy podnóża, jak buńczucznie do boju z mgłą się na purpurza, a jest go tak niewiele, że mniej niż niebiesko nic prócz tła. Biały obłok z liliową przekreską, a jak dumnie się modrzy, uciszy podnóża, jak buńczucznie do boju z mgłą się na purpurza, a jest go tak niewiele, że mniej niż niebiesko nic prócz tła. Biały obłok z liliową przekreską.
Chód po ziemi człowieka, co na widnokresie, malejąc mało zwiewną gęstwę ciała niesie i w tej gęstwie się modli i gmatwa co chwila i wyziera z tej gęstwy w świat i na motyla. A jak dumnie się modrzy, uciszy podnóża, jak buńczucznie do boju, z mgłą się na purpurza, a jest go tak niewiele, że mniej niż niebieską, nic prócz tła, biały obłok z liliową przekleską. A jak dumnie się modrzy, uciszy podnóża, jak buńczucznie do boju, z mgłą się na purpurza, a jest go tak niewiele, że mniej niż niebieską, nic prócz tła, biały obłok z liliową przekleską. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie i życzę Wam najlepszego i do szybkiego zobaczenia. Dziękuję Wam, moi kochani.